Jan Konior. Cisza. Kiedyś przeczytałem w niemieckiej gazecie Die Welt, że przeciętny Niemiec bardziej woli psa niż człowieka, bo pies będzie wierniejszy swemu panu niż człowiek. A przecież człowiek jest jedynym widzialnym stworzeniem, którego Bóg chciał dla niego samego. I człowiekowi najbardziej do normalnego życia na ziemi potrzebny jest drugi człowiek. Ciszę odnajdujemy w Starym Testamencie jeszcze w Księdze Królewskiej. Jest to obraz słynnego współzawodnictwa między Eliaszem a prorokami Baala. Eliasz to prorok zalękniony. Mimo że spełniał swoją misję, to się bał. Bronił praw Boga na górze Karmel. Gdy podjął decyzję i zabił wszystkich proroków Baala, otrzymał od królowej Izabel wiadomość, która wpędziła go w panikę. Niech to sprawią bogowie i tamto dorzucą, jeśli nie postąpię jutro z twoim życiem, jak się stało z życiem każdego z nich. Eliasz w tej sytuacji ratuje się ucieczką. Ucieka daleko, na pustynię, na południe Judei. On nie miał w sobie męstwa. Chciał umrzeć i skończyć ze wszystkim. Anioł Pański pozwolił mu odpocząć pod cienistym krzakiem. Dał mu chleb i wodę, symbole Eucharystii, aby odzyskał siły. Po odpoczynku wyruszył w długą drogę do Bożej Góry Horeb. Kiedy tam dotarł, wszedł do groty i poszedł spać.
Jeden z moich braci nie zdał egzaminu z filozofii i od razu poszedł spać i nie można go było wyciągnąć z łóżka. Taka postawa jest oznaką ucieczki. Każdy w coś ucieka. Ktoś ucieka w alkohol, drugi w narkotyki czy inne odurzenia. Nie potrafi się skonfrontować ze swoim problemem czy też porażką. Najgorsza porażka to taka, która nic mnie w życiu nie nauczyła. Potem Eliasza obudził głos Boga. Bóg go pyta: co ty tu robisz, Eliaszu? On odpowiedział: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Boga zastępów, gdyż Izraelici opuścili Twoje przymierze, rozwalili Twoje ołtarze i Twoich proroków zabili mieczem. Także ja sam tylko zostałem, a oni godzą jeszcze i na moje życie. Wtedy Eliasz usłyszał odpowiedź: wyjdź, aby stanąć na górze Pana. W ten sposób Bóg dodaje mu odwagi. Gdyby Eliasz nie słuchał Pana, nic by z niego nie było. Bóg nieustannie go prowadził. To, co możemy sobie wyobrazić dalej, czytając tę księgę, jest naprawdę zdumiewające. Bóg sprawia, że rozszalała się gwałtowna wichura rozwalająca góry, która szła przed Panem, ale Pan nie był w wichurze. Po wichurze trzęsienie ziemi, ale Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu powstał ogień, ale Pan nie był w ogniu. A po tym ogniu szum łagodnego powiewu. W angielskim przekładzie dźwięk przejrzystej ciszy. Eliasz zasłonił twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. Grota to była jego kryjówka. Rozważając ten fragment Biblii, warto zapytać, w co uciekam przy porażkach, trudnościach, gdzie się kryję? Przed kim się ukrywam? Przed Bogiem? Przed sobą? Przed innymi? Bóg objawił siebie Eliaszowi nie w burzy, nie w gradzie, nie w ogniu, ale w ciszy. W praktyce medytacji otaczająca cisza jest dla nas pomocna w naszym usiłowaniu bycia całkowicie obecnym wobec Ducha Świętego i wobec wszystkiego, co jest. Cisza zawsze przygotowuje mnie do nowego spotkania z Bogiem.
W ciszy słowo Boga może dosięgać ukrytych zakątków mojego serca, jego najciemniejszych miejsc. I jak mówi święty Paweł w liście do Hebrajczyków, jest ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikający aż do rozdzielenia duszy i ducha. Zachowując ciszę, przestaję się ukrywać przed Bogiem. Przestaję się wstydzić przed Bogiem, a wtedy światło Chrystusa może spotykać i uzdrawiać to, czego się wstydzę, co jest moim problemem. Trzeba nieustannie prosić Boga. Panie, uzdrów we mnie to, czego się wstydzę, o czym z nikim nie mówię, nawet z Tobą boję się o tym mówić. Nie wszyscy ludzie są szczerzy przed Bogiem, wiemy o tym, ale szczerość się Bogu bardzo podoba. W szczerości dostępujemy Jego miłosierdzia. Nie ma na świecie supermenów. Człowiek stwarza sobie swój sztuczny obraz siebie, a po prostu jest słaby. Podam przykład. Dziewczyna, mocna, wysportowana góralka, lat 26. Mama płacze nad nią, bo słaba psychicznie. Nic jej w życiu nie wychodzi. Matka przeżywa, 2 lata żyła z partnerem, nic z tego nie wyszło i płacze. Płacz oczyszcza, pomaga, ale nigdy do końca pomóc nie może. Kolejne odniesienia do ciszy i bycia wyciszonym, na które chciałbym zwrócić uwagę, znajdują się u Zachariasza i Habakuka. Zachariasz był hebrajskim prorokiem w okresie od 520 do 518 roku przed Chrystusem. Został posłany do ludu Judy, który dużo wycierpiał po upadku Jeruzalem w roku 586. A więc przybywa do nich z posłaniem nadziei i pociechy. Zatem mówi Pan: ze zmiłowaniem wracam do Jeruzalem. Dom mój tam stanie znowu. Nieco później Zachariasz upomina swój lud. Zamilknij, wszelkie ciało, przed obliczem Pana, bo już powstaje ze świętego miejsca swego. Prorok w tym tekście pokazał, że prawidłową postawą przed Bogiem jest cisza.
Prorok Habakuk wyraził się w podobny sposób. Lecz Pan mieszka w świętym domu swoim. Niechaj zamilknie przed nim cała ziemia. Przed Bogiem trzeba zamilknąć. Tu znów pokazuje, że właściwą postawą przed Bogiem jest milczenie. I w tym kontekście wymagana cisza służy pełnej uwadze, którą musimy utrzymywać przed Bogiem. Jedynie w ciszy i poprzez ciszę mogę uwewnętrznić i przyjąć to, co jest ponad moim zrozumieniem, ogarnąć moc większą ode mnie samego. Dzięki ciszy transcenduję, dzięki ciszy przekraczam siebie, wychodzę poza siebie. Biblia mówi też o milczeniu Boga, najczęściej w sytuacjach, kiedy Bóg jest zagniewany na człowieka. Milczenie owo jest wynikiem zamknięcia się człowieka na Boży głos. Człowiek nie chce słyszeć Boga. Pokazują to szczególnie współczesne czasy. Przykładem jest Europa, która odrzuciła Boga. Nie chce go umieścić nawet w preambule konstytucji. Stacza się coraz niżej. Ta Europa, w której rodziła się kultura, Rzym, Ateny, jest postchrześcijańska. Przychodzą muzułmanie, którzy mówili mi, że niedługo Europa będzie ich. Kiedy w ostatnim czasie zwiedzałem Niemcy, Francję, widziałem, że wszyscy tam się bali. Wszędzie karabiny. Najbardziej bezpiecznym krajem jest jeszcze Polska. Już w Polsce mieszka 2-3 tysiące Niemców, coraz więcej przyjeżdża Norwegów. Lęk powstaje z tego, że człowiek zamyka się na głos Boga. Nie chce słuchać Boga, ponieważ on, człowiek, teraz zajął miejsce Boga i realizuje to, co głosił Nietzsche. Człowiek decyduje o wszystkim. Jeśli człowiek odrzuci Boga, nie będzie zdolny do nawiązania z nim kontaktu. Tutaj w tym przypadku milczenie Boga oznacza niezwykłą cierpliwość wobec człowieka. Bóg lituje się nad słabością ludzką, dopuszcza różne sytuacje. Nie wiemy, jak potoczą się losy Europy. Na pewno jest ona w trudnym położeniu. Im bardziej człowiek odchodzi od Boga, tym bardziej go pragnie. Właściwą relacją z Bogiem jest postawa słuchania. Ona zakłada milczenie. By usłyszeć głos, trzeba zamilknąć i nauczyć się słuchać.
Słowa „Słuchaj Izraelu” w Starym Testamencie występuje 435 razy. W swoim wyznaniu wiary Izraelita nie mówi wierzę, ale powtarza słuchaj Izraelu. Słuchanie Boga jest samym sercem modlitwy, a każde uważne słuchanie wymaga ciszy. Jest nią uwarunkowane. Bardzo lubię Księgę Przysłów. Jest tam wielka mądrość. Jej mędrzec ukazuje wartość milczenia jako mądrość życiową i warunek relacji międzyludzkich. Mądrość to sztuka życia. Trzeba zawsze Pana Boga prosić i pytać, jak przeżyć mądrze życie. Tej mądrości życia uczy nas Słowo Boże. W Księdze Przysłów czytamy: Niech inny cię chwali, nie twe własne usta, ktoś obcy, nie własne twe wargi. I inne zdanie. Nierozumny, kto bliźnim pogardza, lecz rozumny, kto umie o nim milczeć. W gadulstwie nie uniknie się grzechu, kto powściągnie swe wargi z rozsądnych. W Księdze Wyjścia Mojżesz oddala się na górę i tam w ciszy rozmawia z Bogiem. Góry mają zawsze coś z majestatu i piękna. Prorok Izajasz wzywa naród wybrany do ciszy jako wyrazu nawrócenia. W nawróceniu i spokoju jest wasze ocalenie. W ciszy w ufności leży wasza siła. To są bardzo ważne słowa. Cisza jest również scenerią, w której Bóg przemawia do Samuela. Samuel mówi: Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Eklezjasta przypomina, że jest czas milczenia i czas mówienia. A Księga Mądrości przypomina nam, że Słowo Boże zstąpiło na ziemię, gdy głęboka cisza zaległa wszystko, a noc w swoim biegu dosięgła połowy. Jest to zapowiedź przyjścia na świat Chrystusa, który narodził się w ciszy betlejemskiej groty. Cisza jest również obecna w ciągu 30 lat życia Jezusa, które spędza w rodzinnym domu w małej, spokojnej wiosce. Nazaret jest szkołą Ewangelii. Tutaj się zaczyna praktykować milczenie jako piękną postawę ducha. Jak powiedział błogosławiony Paweł VI w swoim przemówieniu z 5 stycznia 1964 roku w Nazarecie.
Nazaret jest szkołą, w której zaczyna się pojmować życie Jezusa. O, jak bardzo pragnęlibyśmy powrócić na nowo do lat dziecinnych i poddać się tej pokornej, a wzniosłej szkole nazaretańskiej. Ale tylko przechodzimy tędy. Zanim jednak stąd odejdziemy, musimy pospiesznie i jakby ukradkiem przyswoić sobie kilka pouczeń Nazaretu. Najpierw lekcja milczenia. Niech się odrodzi w nas szacunek dla milczenia, tej pięknej i niezastąpionej postawy ducha. Jakże nam ona konieczna w naszym współczesnym życiu, pełnym niepokoju i napięcia, wśród jego zamętu, zgiełku i wrzawy. O milczenie Nazaretu, naucz nas skupienia i wejścia w siebie, otwarcia się na Boże natchnienia i słowa nauczycieli prawdy. Naucz nas potrzeby i wartości przygotowania studium, rozważania, osobistego życia wewnętrznego i modlitwy, której Bóg wysłuchuje w skrytości. Stare powiedzenie mówi, że im więcej się wie, tym więcej powinno się milczeć, bo wydaje się, że im więcej się wie, tym więcej się nie wie. Najbardziej rozumieją to ludzie starsi, którzy więcej milczą. Dawniej mądrość szła z wiekiem, teraz niestety nie można tak powiedzieć. Największy szacunek osobom starszym oddają dzisiaj Chińczycy, Japończycy, Koreańczycy, Afrykanie, ale nie Europejczycy. Jezus w wielu momentach swojej działalności daje nam konkretny przykład potrzeby milczenia. Przed misją nauczania nie poszedł do szkoły rabinistycznej, by szukać mądrości, ale Duch wyprowadził go na pustynię. Tam znalazł mądrość, tam się modlił i pościł. Tam przygotował się nie tylko do działalności publicznej, ale do dzieła odkupienia człowieka, które dokonuje się w milczeniu poprzez konkretny akt cierpienia. Do ciszy wewnętrznej najlepiej dorastać, patrząc na Maryję, która w swym posługiwaniu rozwija postawę uległości, gotowości wobec Syna. Chodzi o jej sposób zasłuchania, rozważania w sercu wszystkiego, co jest związane z Synem. Jest to adoracja spojrzenia na Bożą codzienność. Jest to dla nas klucz do tego, co najważniejsze.
Maryja, która jest pełna łaski, ma nadprzyrodzone skupienie. Ma spojrzenie najbardziej wyczulone na Boga, jako na sakrum. Smutne jest to, że chrześcijanie jako ludzie tego świata zagubili uważność spojrzenia na sakrum. A przecież z zapatrzenia rodzi się pragnienie świętości. I ostatecznie ludzie święci wszystko czynią święte. Dzisiejszy świat potrzebuje ludzi świętych, którzy w zwyczajnych warunkach życia rodzinnego i zawodowego podejmują swoje codzienne obowiązki, którzy pragnąc spełniać wolę Stwórcy i na co dzień służyć ludziom, dają odpowiedź na Jego przedwieczną miłość. Dotyczy to również takich dziedzin życia jak polityka, działalność gospodarcza, społeczna i prawodawcza. Wszystko jest darem i pochodzi od Boga. Najbardziej przekonującym wypełnieniem tych słów jest osoba i życie świętego Józefa, patrona milczenia. Bóg tak ukształtował jego serce, żeby mógł pojąć Maryję. Maryja w tradycji judaistycznej była uważana za osobę niekompletną. Osoba niezamężna miała być osobą niekompletną. Stwórca postawił więc na jej drodze Józefa, bo ona nie mogła pozostać niekompletna. Józef jest dojrzałym mężczyzną. Mateusz określa go jako męża sprawiedliwego, a sprawiedliwy oznacza święty. Pracuje nad sobą. Mężczyzna, który nie pracuje nad sobą, nie może być formowany. Józef to mężczyzna karmiący się ciszą. W Ewangelii nie wypowiada ani jednego zdania. On jest milczący wobec tajemnicy swojego ojcostwa, wobec tajemnicy Syna. W dzisiejszych czasach powstają wspólnoty mężczyzn świętego Józefa. Dlaczego? Po to, aby mężczyźni zaczęli się formować, umacniać się słowem Pana, solidaryzować się między sobą, aby wypełnić rolę mężczyzny w społeczeństwie i w świecie. Dobrze, że jest ich coraz więcej i chcą się uczyć od Józefa męskości. Chociaż w Ewangelii nie ma dokumentacji na temat świętego Józefa, to możemy wyczuć, że jego cisza była skoncentrowana na synu. To było nadprzyrodzone skupienie. Potrzebujemy właśnie takich mężczyzn jak święty Józef. Józef ze skarbca swojego serca wydobywa rzeczy nowe i stare.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.